Kochanie, to nie przypadek, że dzisiaj znalazłeś ten film. Twoi aniołowie stróże swoją nieskończoną mądrością i głęboką miłością poprowadzili Cię tak daleko, ponieważ to przesłanie jest szczególnie dedykowane Tobie, pochodzącemu z wyższych wymiarów egzystencji. To, co za chwilę usłyszysz, jest głęboko powiązane z Twoim życiem i przynosi pozytywne i znaczące zmiany. Podziękuj swoim aniołom stróżom, którzy zawsze byli przy Tobie, czuwali nad Tobą i wysyłali Ci wskazówki zgodnie z boskim planem. Twoja ścieżka była długa i pełna wyzwań, ale dzisiaj rozpoczyna się nowy, obiecujący rozdział. Słuchając słów o miłości i związkach, pozwól sobie na głęboką refleksję nad ich przesłaniem. Może zawierać cenne wskazówki i znaki, że prawdziwa miłość jest bliżej niż myślisz. Jeżeli nadal zastanawiasz się, o co chodzi i jak osiągnąć udany i satysfakcjonujący związek, to uważaj do końca. Twoi aniołowie stróże chcą, abyś przyswoił sobie całe przesłanie poprzez ten film. Jeśli czujesz, że te słowa rezonują bezpośrednio z Twoim życiem lub uważasz, że przesłanie jest skierowane wyłącznie do Ciebie, wpisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwa i przełomy w dziedzinie miłości i związków. Miłość jest darem Bożym danym ludzkości przez Boga w intencji poszerzania i wzbogacania świata zgodnie z Bożym planem. Bóg jednak stworzył warunki, aby miłość była święta i czysta. Zakochanie się nie jest grzechem, ale istotne jest, aby priorytetowo traktować boskie warunki. Samotne życie to także ważny i osobisty wybór i nikt nie ma prawa go oceniać. Zobowiązanie do wejścia w związek jest decyzją podjętą przez dwie osoby, której celem jest założenie rodziny i posiadanie dzieci. Wizja ta opiera się na mądrości biblijnej i boskim przewodnictwie. Niech Bóg was obficie błogosławi w potężnym imieniu Jezusa. Skorzystaj z tych błogosławieństw, wpisując Amen w komentarzach i otwórz się na transformację i światło, które przygotował dla Ciebie Wszechświat. Twoi aniołowie stróże chcą otworzyć Twoje oczy na głęboko znaczące boskie objawienie na temat Twojego życia. Zachęcamy do wyrażenia swojej wdzięczności szczerym dziękuję i jeśli chcesz, wesprzyj nas miłym gestem, na przykład filiżanką kawy, odwiedzając nasz profil.
Jeśli te przesłania były dla Ciebie błogosławieństwem, wiedz, że Bóg pobłogosławi Cię także za wsparcie naszej sprawy szerzenia słów nadziei i światła. Zostaw lajka, potężny symbol potwierdzający udany związek i szczęśliwą rodzinę. Miłość jednoczy tych, którym Bóg przeznaczył dzielić tę szczególną więź. To boskie przesłanie miłości zostaje Ci przekazane przez Twojego anioła stróża w idealnym momencie. Zapraszam Cię z czystym sercem do słuchania tej przemieniającej prawdy, ponieważ masz moc, aby głęboko zmienić swoje życie, szczególnie jeśli chodzi o relacje. Zostaniesz wzbogacony zrozumieniem, które pozwoli Ci utrzymać trwałą relację z bratnią duszą, zgodnie z boskim planem. Od samego początku Twoi aniołowie stróże są gotowi zaoferować pełną ochronę i przewodnictwo, będąc u Twojego boku na każdym kroku, w chwilach radości i smutku. Będą tam, aby Cię poprowadzić i skierować na ścieżkę dobrobytu, upewniając się, że nic nie pójdzie źle, ponieważ ich pragnieniem jest, abyś prowadził pełne i szczęśliwe życie, szczególnie obok kogoś, kto sprawia, że Twoje serce trzepocze. Rozumieją cierpliwość i siłę, jaką pokazałeś z biegiem czasu. Twoja zdolność do kochania i wytrwałość nie pozostały niezauważone w wyższym wymiarze, który teraz uznaje, że zasługujesz na kogoś idealnego, z kim możesz dzielić swoje życie, osobę, która boi się Boga i szanuje Ciebie i otaczającą Cię społeczność. Pamiętaj, że nigdy nie byłeś naprawdę sam. Kiedy masz powód do świętowania, Twoje anioły uśmiechają się do Ciebie i chętnie dzielą się radością, jaką przynosi miłość, którą przygotowały specjalnie dla Ciebie. Wibrują nadchodzącym szczęściem i są u Twojego boku, celebrując każdy krok. Ta miłość jest nieskończona, przewyższa wszelkie pomiary i porównania, nie zna żadnych ograniczeń ani barier, które mogłyby powstrzymać go przed wzmacnianiem się i rozwojem każdego dnia. Jego autentyczność jest taka, że nikt nie może się wtrącić, gdyż jego siła majestatycznie wznosi go do nieba niczym orzeł, którego skrzydła są niezrównane. Będziesz odporny na wszelkie formy zniszczenia, chroniony przez niebiański zegarek, który strzeże ciebie i twojej bratniej duszy, zapewniając, że ta miłość pozostanie święta i powściągliwa. Ten dar miłości został dany przez Twojego niebiańskiego Ojca w odpowiedzi na pragnienie, które od dawna nosiłeś w swoim sercu.
Twoi aniołowie stróże chcą, abyś zdał sobie sprawę, że wkrótce wydarzy się coś wielkiego, znacznie wykraczającego poza to, co możesz sobie wyobrazić. Przygotowali dla Ciebie wyższy plan i zaraz postawią Cię w znacznie korzystniejszej sytuacji w dziedzinie relacji. Te cuda pojawią się na Twoich oczach, nadając Twojemu życiu nowy wymiar. Jeśli wierzysz, że te słowa są prawdziwe i stworzone specjalnie dla Ciebie, wpisz 11 i 11, aby być świadkiem przemian, których nigdy nie mogłeś sobie wyobrazić, w potężnym imieniu Jezusa. Poczuj pełnię i radość bycia znów kompletnym. Ta miłość rozpali Twój wewnętrzny płomień, a Twoja twarz zajaśnieje promienną radością. Wasi aniołowie proszą jedynie, abyście mieli pełne zaufanie do ich słów, gdyż Bóg nie jest człowiekiem, który kłamie. Wszystkie Twoje obietnice spełnią się w Twoim życiu w niezwykły sposób od chwili, gdy te wydarzenia zaczną się ujawniać. Z całą szczerością serca poczujesz, że Bóg oferuje nowe nagrody i możliwości osiągnięcia sukcesu. Niczego Ci nie zabraknie w potężnym imieniu Jezusa. Skorzystaj z tych błogosławieństw, wpisując Amen, odpuść i pozwól Bogu zrobić resztę, przemieniając Twoje życie w niesamowity sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażałeś. Jest ktoś, kto darzy Cię głęboką i szczerą miłością, a którego obecność wciąż pozostaje ukryta przed Twoimi oczami. Wyższy wymiar, rozpoznając przeznaczenie, które splata się między wami, interweniuje, aby zjednoczyć wasze życia i przekształcić wasze marzenia w rzeczywistość. Twoje anioły szepczą, że wkrótce zaczniesz czuć szczególną więź, gdy będziesz wokół tej osoby, uczucie, które wykracza poza to, co zwyczajne. Skorzystaj z okazji, aby się przedstawić i rozpocząć prawdziwą rozmowę. To pierwsze spotkanie będzie początkiem przyjaźni, która z czasem może przerodzić się w szczęśliwe i pełne małżeństwo. Staniecie się spełnioną rodziną, dzielącą szczęście i harmonię, której tak pragniecie. Jeśli wierzysz w przesłanie i chcesz być częścią tego ruchu szerzenia nadziei i inspiracji, zasubskrybuj nasz kanał i dołącz do weteranów szerzących słowa zachęty. Jeśli jesteś tu nowy, nie zapomnij zostawić lajka i podzielić się tą pozytywną energią ze światem. Dziękujemy, że jesteś z nami na każdym kroku. Aby okazać swoje wsparcie, Przekaż super podziękowanie o wartości do 20 dolarów amerykańskich i zadzwoń pod numer 111, aby odebrać tę wiadomość i dalej szerzyć miłość i pozytywność. Niech Bóg Cię błogosławi. Amen.